No właśnie, pediatria. Czym jest pediatria? Jest to odrębność małego człowieka od dorosłego. I już tą pierwsze odrębności zauważyli w zachodnim Bizancjum rzymskim, gdzie po prostu wiadomo było, że przytułki, gabinety, inni ludzie zajmowali się dziećmi, a inni zajmowali się dorosłymi. Wtedy dopiero też wiadomo było, że dzieci troszeczkę inaczej chorują, że są choroby, których już później nie widzimy w, w dorosłym życiu. Są choroby, które właśnie widzimy tylko w wieku dziecięcym. Takie pierwsze zręby organizacyjne już i prawne w Polsce to zaczęły się tworzyć w wieku trzynastym, czternastym, na południowej części Polski, w Galicji już w piętnastym wieku. Natomiast nadal pracowano nad tym, żeby również to dziecko leczyć nie tylko ogólnie, ale i specjalistycznie. I taka specjalistyka zaczęła się na świecie już pojawiać w wieku osiemnastym, dziewiętnastym w sumie. Najbardziej burzliwym okresem rozwoju to jest okres już dwudziestego wieku. I w dwudziestym wieku były już specjalności, które dotyczyły tylko samych dzieci. Rzeczywiście dziecko inaczej choruje, dziecko burzliwiej choruje, dziecko krócej choruje, dziecko szybciej zdrowieje. Jest to po prostu ten dynamika młodego człowieka jest zupełnie inną dynamiką, a jeżeli już taka, takie spowolniałe życie człowieka dorosłego, to już ten organizm jest taki wiadomo, że w miarę przewidywalny. U dziecka jeszcze ta burza hormonalna, burza rozwojowa, to dziecko i organizm jest jeszcze nieprzewidywalny, tam trzeba bardzo ostrożnie postępować i z diagnostyką, i z terapią, a zwłaszcza z terapią. Dlatego myśmy tutaj już, to już w latach dziewięćdziesiątych, kiedy ja byłem przewodniczącym Rady Miasta, prezydentem był prezydent Andrzej Wiśniewski, wiceprezydentem Andrzej Guzowski. Myśmy wtedy widzieli potrzebę tworzenia w ogóle szpitala dla dzieci. I zamiast remontować ten szpital, jak Państwo pamiętacie, gdzieś tam na zaułku, to powstał pawilon pediatryczny, pierwszy. To była pierwsza część długo budującego się szpitala, to był właśnie taki wyraz szacunku dla dzieci. Wtedy rzeczywiście moja żona, pani doktor Nowak, razem z panią doktor świętej pamięci Hanną Rodziewicz budowały zręby pediatrii specjalistycznej. Ta pediatria specjalistyczna powstawała no długo, dlatego że trzeba było szkolić odpowiednich, szkolić lekarzy w każdej dziedzinie. I dzisiaj po wielu latach ta pediatria specjalistyczna, można powiedzieć, że jest fajna, jest dokończona. Oczywiście no nie wszystkie specjalności, bo są specjalności, które wystarczy, że są w jednym czy w dwóch miastach w Polsce. Natomiast te podstawowe kilka, kilka specjalności jest u nas dostępnych w Grudziądzu. Dlatego myślę, że to jest najwyższe dobro, jakie udało się stworzyć nam przez wiele, wiele lat. Wielu lekarzy się musiało uczyć wyrzeczenia. Choć powiedzmy taką rzecz, że lekarz chociażby endokrynologii, czy gastroenterologii, czy pulmonologii musiał przebywać poza Grudziądzem prawie dwa lata. To była rozłąka z domem, z własną rodziną, żeby po prostu zdobyć szlify specjalisty i żeby służyć pomocą naszym małym pacjentom. I myślę, że dzisiaj mamy doskonały zespół pediatrów, specjalistów, którzy po prostu, którzy rzeczywiście bardzo ciężko pracowali. Pracowali poza domem, pracowali poza szpitalem, w innych miastach, szkolili się i poza granicami kraju, żeby dzisiaj pracować w naszym szpitalu. Dlatego myślę, że jeżeli ktokolwiek myśli, że pediatrię należy restrukturyzować, to jest w głębokim, myślę, że błędzie, ale to, co jest dla mnie najważniejsze, on nie rozumie, co to znaczy chore dziecko. Ta, jak słyszę o restrukturyzacji pediatrii, to ja mam, to ja patrzę na tych ludzi jako na nonszalancję wobec chorego dziecka. To są, myślę, że ludzie, którzy nie rozumieją swoich decyzji. Przykro to mówić, ale mam nadzieję, że kiedyś się opamiętają, jak zobaczą, jak cierpi chore dziecko, a jak nie jest mu udzielona w porę pomoc. Myślę, że takich y, trudnych decyzji człowiek, który w miarę czuje się no, opiekunem, czy jest opiekuńczy, nie powinien brać na siebie. Jest to duża odpowiedzialność. A w ogóle, żeby restrukturyzować szpital, to trzeba mieć raz dużą wiedzę medyczną, dużą wiedzę o człowieku. Trzeba być przyjacielem człowieka, a nie karierowiczem.